Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny już 16 odcinek z naszej serii Lubelska Dolina V3. Na singlu, ponownie. I dziś powinna być premiera mapy właściwie wczoraj, ale tak wyszło, że macie ją dzisiaj, także powinna być dzisiaj z rana, a ten film ma się do 12, także to jest mój pierwszy odcinek, kiedy mapa jest już wydana, tak jakby, więc nie wiem jeszcze jak tam wasze komentarze. Ale... O, nie to. W każdym razie wiem jedno, że dziś mamy 16 odcinek. I pewnie zaskoczeni jesteście, bo powiedziałem w 15, że już nie będzie tej serii, a proszę bardzo, jednak jest. No i znajdujemy się na tej gospodarstwie tej zbugowanej, <laughs> jakby. O, Rudziś tu jest nawet. A to Rudziś, kurczę. Może pójdę sobie jakieś pozbierać przed tym. I my dzisiaj się zajmiemy, a dzisiaj otóż bardzo ważna <clears throat> sprawa, bo mianowicie będziemy sobie właśnie, jakby to powiedzieć, no ten kogut, co on robi w tym błocie. Będziemy sobie dzisiaj kopać buraki, także pojedziemy sobie na PGR-a, bo tam na PGR-ze właśnie, co jest, come on. No, zamykaj się, o. Bo tam właśnie na PGR-ze jest ropa, także najpierw pojedziemy sobie ropę, potem przejdziemy po zatorka, także dobra. Ja sobie maluszko odpalę. Dobra, czas wyjechać. Pojedziemy sobie tym maluchem na PGR-a, tam co nie wiecie, żeby piechotą mieć, bo trochę to zajmie, a potem się tylko tepnę i wyjeżdżać. Tak wiecie, tak sobie, żeby pograć sobie troszkę fajniej, realniej. Także sprawa jest jedna taka, że tu będzie, widzicie, podwyższenie, bo jest na razie tak trochę słabo z tym. I tam jest też błąd na skupie, który też poprawię. Bo skoro mapa nie wyszła, to mam jeszcze chwilę, żeby ją trochę podrasować. Więc takie delikatne błędy zawsze sobie poprawię. Dobra. Pojedziemy sobie, mamy godzinę 10:35, a na zegarach prawdziwych będzie prawie 18. I 18. Proszę bardzo. Dobra, także jedziemy sobie, wyjeżdżamy sobie z Łomży. Tu mam właśnie PGR-a tego. Okej, dobra, zajedziemy sobie elegancko. Gdzie to zaparkować mogę? A może tutaj sobie zakręcę nawet. Dobra. Ładnie zawinę rogala. Okej, chyba tu się nikt nie obrazi, zostawię. I dzisiaj będziemy kopać buraki, a dziś, proszę bardzo, przed wami piękna, niezawodna Ropa Tiger, którą będziemy... Sześciorzędowa, tak? Sześciorzędowa. Nie będę liczył, ale ufam na słowo. Dobra. Odpalmy ją. Proszę bardzo, Ropa Tiger, sześciorzędowa. To jest oczywiście Holmer, tylko w innych teksturkach. Oczywiście znajdziecie go na Last Worldzie, także zapraszam.
I cóż, na jakie pole sobie pojedziemy? A pojedziemy sobie na pole numer 54. Dobra, także odpalę sobie jeszcze kierunkowskaz i można jechać, co nie? Dobra, widzę. Nie, naprawdę fajny modelek. Zawsze chciałem pograć ropą, co nie, w 17. A że był Holmer tylko, no to teraz po prostu ktoś sobie zrobił inną teksturkę, co nie? I wiecie, model ten sam, ale gra się już inaczej, co nie? Także można teraz na Holmera i ropą kopać. Oczywiście ja jestem bardziej za ropą niż za Holmerem. No jakoś tak, nie wiem, marka przypadła mi do gustu dawno temu. No może dlatego, że nawet u nas na Lubelszczyźnie jest więcej tych rop niż Holmerów. Chociaż niedaleki taki troszkę na sąsiedniej wsi właśnie jeden z rolników ma Holmera i też bardzo dobrze sobie radzi. Dobra. Kierunek sobie wrzucimy i to też jedziemy na to pole. Na tą drogę właściwie. Teraz powolutku, żeby tego nie zaczepić. Nie no, Holmer, znaczy ropa da radę na pewno, bo to przejedziemy sobie, więc no spokojnie, tylko żeby nic nie uszkodzić. O matko, dobra. Cofnę sobie, żeby nie było. Trzeba tym umiejętnie jeździć po tych drogach, a ja jeszcze tego nie potrafię, więc musicie mi to wybaczyć. No w ogóle pisaliście graj realniej, graj realniej, tak dlatego będziemy sobie grać realnie. No więc też nie macie co martwić. Niedługo też nowa seria na kanale, w zamian właśnie tej. Więc też na tej mapie, tylko po prostu inaczej będzie rozgrywana. O, malin tu sobie coś odhoduje. Hoduje, nasadził sobie tych malin, teraz ma. Okej, dużo buraków nie będziemy kopać, w sumie wykopiemy tyle, ile się tylko da i będziemy to gdzieś wysypywać na PGR-ze prawdopodobnie tam, bo kopiemy to dla PGR-u. Dobra, także rozłożymy sobie kombajn. O, trochę słoneczniki się wwaliłem, ale myślę, że to mi wybaczą. W ogóle fajnie jest to, że ona nie skręca jakby tak, wiecie, w sumie chyba można ustawić, żeby skręcała. Ale dobra, zresztą tak jest lepiej według mnie. Okej, czy będziemy kopać buraki? Będziemy kopać buraki, okej. Super. Puścimy pracownika, to jest trochę ryzykowne, więc nie bardzo jest jak, ale dobra. Zaraz, to jest 7 rzędowa, czy nie, 4, 5, 6, 7? Czego? Po co kaman? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Aha, 8 rzędowa. Sorry. Sorry w takim razie. Dobra. Okej, sobie tak po prostu przejdziemy tutaj. O, wiecie, bo tu trochę trawy jest. Oczywiście to sobie można potem wyrównać, tego zrobiłem tak po prostu, żeby to jakoś fajnie wyglądało, wiadomo. Więc sami rozumiecie. Dobra. W ogóle to jest pierwsza akcja z buraczana na tym kanale. Nie wiem, czy zauważyliście. I pierwsza na farmingu 17. Sorry. Bo w 15 coś takiego miałem, tylko że właśnie miałem starszy trochę kombajn, gorsze maszynki. A jak to się kręciło? Dobra. Teraz tak.
O, jakby to sobie teraz cofnąć, może pojedziemy tędy. Chociaż nie wiem, czy to się zmieszczę. Tak to właśnie jest, że się kurczę tymi większymi jeździ tutaj po tych mniejszych polach. A potem wychodzi sobie chodzi. Dobra, sorry za ten brak realizmu. Trochę tam pogniotłem też, ale to w sumie szczegół. Odkopiemy sobie tak kilka rzędów tutaj. Od tych krzaków. Więc nie będzie problemu później. Ale ładnie, sześcian już nakopane jest, także super. Będziemy to chyba na kilka razy wywozić, ewentualnie będziemy sobie dosypać na pryzmę. I później zrobimy odwóz buraka, jakby to powiedzieć w kolejnym filmie. Dobra, cofamy, cofamy. No okej, te miedze też trochę przeszkadzają, ale to zawsze jest, no nie mówcie, że nie, ale jest realniej. A potem jednak miedze są na każdych polach. Tylko właśnie tutaj te miedze są taką górką po prostu, a powinny być takie, wiecie, pościnane ładnie, odorane, bo są nawet specjalne pługi takie, które odorowują od miedzy, co nie? Takie wysunięte bardziej od traktora. Czy od ciągnika siodłowego, nie, czego tam ciągnik siodłowy? Od ciągnika po prostu. Dobra. Przejdziemy sobie teraz tutaj. A tu chyba nie ma górki takiej jakiejś większej, więc można spokojnie sobie cofać, dobra. Okej, jedziemy. Miał być dzisiaj w ogóle z kamerką filmik, ale że jest troszkę ciemno, więc nie ma naturalnego światła, które jest najlepsze do oświetlenia, więc nie bardzo jest jak. No chyba, że sobie kupił softboxa. Ewentualnie sam posklejał. Bo to nie jest jakoś specjalnie drogi wydatek, po prostu kupić lampę, jakiś karton i ten papier cały. A tak to już by poszło. I myślę, że tak zrobię chyba nawet, ale pierwszą inwestycją właśnie będzie mikrofon. Chociaż ten nie jest zły, ale już lepiej rozmawiać na lepszym mikrofonie, żeby wam się to się milej oglądało, co nie? W ogóle buraków nie jest dużo, a jednak jest tego kawałeczek. Tu może jest jakiś, nie no, hektar? No dobra, może coś koło hektara jest, jakieś 80 parę arów, ewentualnie 90. No także więcej będziemy sobie kopać niż cokolwiek robić. Ale nie, to w sumie dobrze. Jeszcze potem gdzieś sobie stanę tam na tym, na drodze i będę to, albo sobie tak stanę właśnie przy drodze, żeby za torem się ładnie zmieścić. Sami rozumiecie. Dobra, przejdziemy sobie na koniec. Ale widzę, że tutaj dużo tych nie pogniotłem, tych słoneczników. No tylko może ze dwa pogniotłem. A, to nie jest tak źle w sumie. Dobra, poczekajcie, sobie cofnę. Wjadę na to tutaj miejsce, gdzie kopałem. I teraz sobie cofnę do tyłu. Tutaj. O właśnie, dobra. Puszczamy i jedziemy.
O, dobra, i ciśniemy. Także, no tak. 14 ton buraków nakopane. Zawsze chciałem burak w sumie nakopać u siebie na serię od farmy do firmy, ale jeszcze nie trochę nie stać za bardzo na to. No i teraz bardziej tam zwierzęta idę niż w jakiekolwiek uprawy. Więc no, fakt faktem, że kupiłem trochę pól, ale jednak to jest za mała ilość. Także o, tu w sumie muszę troszkę trawy nakopać, ale tu myślę, że tam gdzieś w tych wahadłach tutaj pod spodem się rozwieje, co nie? O, właśnie poleciało kilka. Także naprawdę taki sprzęt do buraków, Holmer czy Ropa, to jest naprawdę świetny, po prostu to jest tak przemyślane, to jest taka prostota, a jednak robi robotę, co nie? Takie właśnie maszyny są najlepsze. Także mega, mega mi się podobają takie właśnie kombajny do buraków, czy do ziemniaków nawet. Bardziej w sumie do buraków, bo to jest jakoś, wiecie, buraki tak bardziej są używane, bo te ziemniaki, co prawda, no to się to chyba tylko na paszę tam stosuje dla zwierząt, co nie? Ewentualnie też się tam sprzedaje, ale bardziej jak ktoś sadzi ziemniaki, to raczej chyba dla świń, co nie, niż gdzieś sprzedać. O wiele bardziej opłaca się buraki, bo z tego jeszcze mamy wysłodki, znaczy wysłodki, te liście w sumie, co nie? To co możemy je zakisić, tak jak u nas niektórzy robią i mają z tego darmowe jedzenie właśnie dla bydła. Dlatego fajna sprawa, dobra. Naprawdę nie ma co gdzieś wykręcać, trzeba było brać większe pole. Ale w sumie na większym polu bym niedużo zrobił. Oczywiście wiem, że w realu tak się nie robi, że się tak z kosem jeździ, tylko trzeba równo po rzędach jeździć. Dlatego powinienem jeździć w sumie o tak tutaj mieć środek ten wysunięty właśnie. A jakbym odpalił pracownika? W sumie to trochę ryzykowne, bo on mógł się zawiesić gdzieś. Poczekajcie, czy... Aha, właśnie, widzicie, to są kolizje. Miałem to nie pousuwać, ale jednak postanowiłem, że to zostanie. Bo jednak, no, na tym słupie trzeba troszkę pozawracać, wiadomo, jest inaczej, co nie? A tak, troszkę się pobawimy właśnie z tymi słupami. Niż tak po prostu na sucho tylko jechać przez ten słup, trochę nierealnie by było. A mapa taka właśnie ma być realna. Sam kiedyś w ogóle narzekałem, że te słupy są w ogóle niepotrzebne i tak dalej, że czemu ich na miedzach nie robią. No ale, co prawda to właśnie jest słup jeden na miedzy, ale też spotykam się z takimi polami, gdzie są właśnie słupy na polach. Więc może nie u nas na lubelskim tak specjalnie, ale w innych miejscach naprawdę to się używa. Dobra, przejdźcie sobie tutaj, odkopię troszkę. Odtąd. Okej. Bo jednak będzie się trochę lepiej zawracać, co nie? No nie gadaj, że mi się zawiesił kombajn. O matko boska. No poczekajcie, poniosłem sobie to. Dobra. Teraz wyjadę, czy nie? Nie, no powinien teraz wyjechać już na spokojnie.
Dobra, tego nie widzieliście, ja to wyciąłem już, jak coś. No spokojnie, dobra, dobrze, że to zrobiłem, no bo potem się zawiesił jeszcze przypadkiem. Także elegancko, 25,5 tony wykopane. Nie wiem, ile będę to nagrywał, no już nagrywane jest 10 minut, także myślę, że jakiś tam procent z tego odliczę sobie jeszcze. Dobra. O. Tu akurat bardzo fajnie się zgrało ten słup, że tak trochę na miedzy jest, ale jednak też trochę w polu. To już nam pozwala trochę pomanewrować na tym polu. Jednocześnie też nie przerywając pracy, nie? Ciągle jedziemy jednym śladem jakby. No, więc dobra. W ogóle napiszcie, czy wam się podoba taka ropa, bo naprawdę według mnie jest super zrobiona. Chociaż to jest reteksturyzacja. Tak, tak to się nazywa? Nie wiem, pewnie mnie poprawicie. Aha, coś dostałem znowu jakieś subskrypcje. Aż sprawdzę. A nie wiem, czy tym... O, poczekajcie, poczekajcie. Pomalutku. The Prim. Dzięki wielkie. <laughs> Naprawdę dziękuję. No i powracając do tej mapy, tak trochę. Wiem, że głupio zrobiłem, ale jeszcze raz na spokojnie chcę powiedzieć, że wywalił mi po prostu internet i nie dało rady już kolejny raz uploadować. Pomyślałem, że skoro mapa ma być wrzucona tam na wieczór, na późny wieczór, to nie opłaca się za bardzo i uploadować tak teraz, tylko zaploaduję wam na rano, żebyście mieli sobie od rana pograć, co nie? Mogli sobie od rana właśnie pograć, także będzie o wiele lepiej, myślę. Dobra, puszczamy, jedziemy. No, troszkę tych buraczków jednak będzie tutaj. A szkoda, że właśnie buraki są tak tanie. Więc słabo. W ogóle w jakim to jest skupie buraki się sprzedaje? Jestem ciekaw. A, buraki. Aha, Dayton Bakery, Gold Crisp, Pacific Grain, Gomez Rich Acres. No, myślę, że w finalnej wersji mapy będzie już poprawione te skupy, że będą polskie. Jednakże nie obiecuję. Ale bardzo bym chciał, żeby właśnie były po polsku. Znowu subskrypcja. Od kogo tym razem? Stopbot. <laughs> Dzięki wielkie, chłopaki. Oczywiście teraz wiem, którzy to są, także pozdrowienia dla was, chłopaki. Poznałem ich wczoraj u Stop Teamu na live'ie, u Sebu właśnie. Także fajnie się troszkę rozmawiało. Też w ogóle zapraszam do Stop Teamu, bo tam no, też chłopak tworzy mapkę, więc naprawdę fajnie. <laughs> Chłopak, jak ja to powiedziałem, jakby był młodszy ode mnie. Co? W sumie jest na YouTubie, jestem jeszcze na razie nikim. Na razie i w sumie chyba tak zostanie. Ja wiem, że tam niektórzy się ze mnie śmieją, że on nagrywa youtuber, kurde, tak dalej, ale to jakoś tym specjalnie nie przejmuję. Oczywiście wszystko dla was, moi widzowie. No i to w sumie trochę dla mnie, bo no to jest, nie ukrywajmy, sam też przecież chcę nagrywać, co nie?
Więc to akurat prawda, dobra. Kopiemy sobie te buraki 13 minut, nawet 15 powiedziałbym, że trwa odcinek. A zobaczymy jeszcze, na ile przyczep to wywieziemy. Bo naprawdę szykuje się gruba inwestycja, w sensie można na tym zarobić. Nie wiem, za ile kupiłem to pole, ale fajnie też, że akurat są te misje, co nie? Jeżeli chcemy też na przykład kosić teraz na odcinek, sobie tylko podlatujemy do pola jakiegoś, kupujemy i działamy, co nie? I to jest właśnie fajne. Także mi też to się bardzo podoba. W ogóle to powinny być krzaki, chyba te krzaki tutaj zrobię. Dlatego zrobię tak jakby screena. Okej. W ogóle mam jeszcze włączony mod Inspektor. Naprawdę fajna sprawa. Jeszcze gramy na multi, bo po prostu miodzio, co nie? Gra się po prostu przednie. O, przed nami gospodarka z owcami. Tak, także w ogóle na tej mapie właśnie macie na dyspozycji 6 swoich gospodarstw, na których oczywiście możecie grać i to są w pełni grywalne gospodarstwa. No i oczywiście chciałem też, korzystając z okazji, tak jak oglądacie, chłopaki, to dziękuję bardzo The Crazol, Hardwolf, Jurek 1111, no i oczywiście Mafia Małopolska, która też pomogła mi przy tej mapie, nie? Nawet optymalizacji pomógł mi przy optymalizacji, właściwie powiedział mi, na czym działa optymalizacja, także to naprawdę super z jego strony. No i tam też troszkę poradniki do Rafika, także jak jeśli Rafik by to oglądał, tak śmiało mogę powiedzieć, że dzięki, Rafik, że takie poradniki wypuściłeś, bo to się naprawdę przydaje. Okej, o, matko boska, dobra, stop, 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 stop. Okej, dobra. Coś tam strzeliło, chyba na uszczelkę wypluł. Zaraz sobie to rozładujemy, także 45 ton nakopane. Okej, to trzeba akurat tak wystawić, bo ta przyczepa jest troszkę niska. Okej, i w ten sposób będzie szło, dobra. A ja tymczasem się teleportuję do Zatora. No, ten dźwięk, jeszcze ten kogucik, co nie? O Boże święty. Ten Zator jest po prostu genialny, no genialny. Dobra, zjedziemy sobie tutaj. Wiem, że ten zjazd jest taki troszkę średni, no ale no, mi się tam podoba. Może się niektórym nie podobać z tego, co słyszałem, ale okej, dobra. Skręcimy sobie tutaj. Dobra. Co jest? Czasami też mogą takie. O, właśnie się sprawa. Jak coś, to jest główna droga po prostu tam do tego, więc jak skręcacie, to oczywiście wrzucacie tam kierunek, bo to jest jakby takie rondo. Chociaż nie rondo, ale rondo jakby. Także też mam dla was taki malutki challenge. Bo ciekawe, czy znajdziecie wszystkie easter eggi na tej mapie, co nie? Bo jest ich trochę, co prawda. A nie wiem, czy znaleźliście już wszystkie. Myślę, że na tej mapie troszkę przegracie jednak godzin, bo Matko Boska, kto rzuca? To trzeba naprawdę jechać powolutku po tych drogach. Bo nad mapą się troszkę postarałem.
Robiłem w sumie 5 tygodni, 6 tygodni, tak, 6 tygodni robiłem. Także półtorej miesiąca. Oczywiście doliczamy do tego jeszcze V2, to robiłem ją 2,5 miesiąca. No, także troszkę zeszło z tym, wiadomo. Wiem, że na tych polach tak trochę buja, ale to w sumie dobrze, co nie? Bo jakby tak mieliśmy ciągle jeździć po prostej, to trochę słabo było, tak wiecie, trzeba na przykład trochę zwolnić, żeby tam gdzieś przyjechać, co nie? To akurat fajne jest, mi się to podoba na tym, więc tak. I w ogóle jeszcze tutaj jest co? Poczekajcie, czy jest... Print screen. Kolejne błędy znajduję coraz. Korzystając z okazji, bardzo wam chcę podziękować za wszystkie subskrypcje, które przyszły do mnie na kanał. Za tę anielską cierpliwość do moich produkcji i do tej mapy, że tak późno wyszło. O, patrzcie na styk. Dobra. No fajnie, że najpierw poleci animacja, dopiero później poleci ten. Polecą buraki, co nie? Super. A nie, że od razu buraki lecą. No patrzcie, po prostu mierza. No tam troszeczkę zeszło z tej ropy. No i w ten sposób 9 ton sobie przetransportujemy. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu. Zrobimy sobie tak jeszcze z jeden kurs. Myślę. Zaraz sobie to zawrócimy. Dobra, w ogóle miniaturkę sobie jeszcze strzelę jakąś fajną. O, także żeby była dla pokoleń. Myślę, że taka będzie spoko. Bęk. No i bardzo dziękuję. Okej. Gdzie to będziemy zwozić? Zaraz pomyślmy. Mógłbym sobie tutaj przed drogę, ale nie wiem, czy to będzie się opłacało specjalnie. Dobra. To co? Zaraz pomyślę. Gdzie to by zwieść? Tak myślę, myślę i nie umiem go wymyślić. Dobra, może jednak zawieziemy sobie to tam na PGR. Chociaż myślę, czy to może nie do świnca czasem, ale dobra, nie, do PGR zawieziemy tam, wykipujemy sobie, bo tam jest akurat miejsce na to. Także fajnie. Kurczę, jak rzuca na tych drogach. Masakra, ten Zetor to naprawdę ma co robić na tych drogach. No jeszcze 9 ton buraków, co nie? Ale też całkiem spoko. I sporo. Dobra, jestem naprawdę ciekaw, jak będzie wyglądać finalna wersja mapy. Może jakoś specjalnie nie zmienić wygląd, ale będzie dodane kilka ulepszeń. No planowałem dodać ten upragniony mod sieczki, co nie? Chopped straw. A nie wiem, jak to będzie szło. Patrzcie, nawet kilki nosi świecą, co nie? Beka. Dobra. Pojedziemy sobie. To w ogóle jest przystanek dodany, także mało ich było tych przystanków. O właśnie, jeszcze 100 bryłek, muszę zapamiętać sobie 100 bryłek. To taki wypadek jakby był, taki śmieszny trochę, co nie? Więc super. Dobra, zjedziemy sobie tutaj.
O, no. No i myślę, że kurczę, naprawdę jakoś ta mapka nareszcie wygląda. Już powiem wam, że nawet mi się samemu chce grać, jak wiem, że ona jest już tak dokończona, co nie? Tam jeszcze jest co prawda trochę błędów, ale to wszystko można naprawić. No bo to albo niedopatrzenie moje, ewentualnie coś przez coś wynikło i tak dalej. O, tu w ogóle rzepak rośnie, tak? I słoneczniki. Także jak chcieliście, też właśnie mówię wam, że chcieliście duże pola, więc dałem trochę takie większe z tej strony. Więc możecie sobie śmiało już grać na dużych polach. Tu w ogóle jeszcze taki asfalt sobie zrobię też screena. O, pyk. Potem sobie to wszystko będę patrzył i robił, co nie? Znaczy naprawiał, także. Dobra. Tutaj duży wjazd, miała być brama, ale bramy nie było. I nie będzie jednak. Dobra, wywieziemy sobie tam na sam koniec na ten, za ten garaż tutaj. Okej. Dobra, dobra, coś przycięło. Chyba się ziemniaki wczytały. Dobra. Tak sobie tędy przejadę. Okej, dobra. Teraz tak. Na tył nie, nie chcemy na tył oczywiście. Na lewo chcemy. Tył lewa, dobra. I tutaj sobie tak samo wezmę. Tył lewa, dobra. No to pyk, ładnie wysypujemy te ziemniaczki, co ja gadam. Aha, tu się sypie, z tej strony. No to fajnie akurat. <laughs> No niestety, błąd przyczepy. Nic nie poradzę, już myślałem, że to jakiś błąd jest na mapie, co nie? O, czekajcie. O to, tutaj, z tej strony. A tam się dopiero otworzyła ta przyczepa, także czekajcie, sobie tam zamknę. Dobra. Trzeba będzie sypać w takim razie na prawą. I przeczytać z tej strony. Dobra, to dobrze akurat to wiedzieć. O, to jest prawa. Dobra. Pozmieniam sobie w trakcie tego. Dobra, pojedziemy sobie po jeszcze jeden tą... jeden ten syp jakby. W ogóle jeszcze teraz zrobię sobie... Zaraz będziemy jechać, to sobie otworzę drzwi. Dobra, także cyk, elegancko. Czyli zaraz. Pyk, dobra. W sumie to też mogę otworzyć. I dach. Bardzo fajnie. Dobra, teraz trochę tak przewiewniej. Szkoda, że właśnie, że jak się otwiera drzwi, to wyciszanie kabiny nie działa dalej. Był taki mod, że właśnie to nie działało. Znaczy mod, taki po prostu traktor, że podczas jakby otwierania drzwi nam się wyciszanie kabiny wyłączało, także to było całkiem fajne.
Dobra. O, tym razem bez kierunka pojechałem, to jakiś... To szczegół. W ogóle tak uprzedzę wasze pytania, tak wiem, że ta woda jest, po niej nie można pływać, także tu traktorku nie upicie, nie upicie, <laughs> co ja powiedziałem w ogóle, nie utopicie traktorku. Ale to akurat nie wiem, czy jakieś specjalnie ważne jest, skoro i tak tam jest barierka. Okej, powolutku, powolutku. Widzicie, zahamowałem, naprawdę. Teraz się postarałem. Dobra. Także, co jeszcze mogę powiedzieć? Odnośnie mapy. Na pewno jeszcze będzie kolejna wersja. Tak już myślę finalna, tylko teraz będzie ona zawierała wasze komentarze, w sensie jeśli powiedziecie, że na którymś miejscu, ile mam w ogóle FPS-ów, no i to się ceni. Jeśli powiedziecie, że w którymś miejscu jest jakiś błąd, to ja go postaram się naprawić i tego błędu nie będzie w finalnej wersji, także pamiętajcie o tym, żeby pisać wszystkie błędy, jakie znajdziecie, tylko nie takie na przykład drzewo stoi w złym miejscu, czy coś takiego, tylko na przykład coś lewituje, ewentualnie coś nie dotyka tam ziemi, jak wolicie napisać, czy też jakieś błędy z triggerami, coś się tu nie wysypuje gdzie trzeba, o to takie o coś mi chodzi, nie? Dlatego o to właśnie bym was prosił. Dobra, panie syp tu pan. 4 tony nasypiemy. 4,5 tony. O, trochę buraków poleciało, dobra. No i fajnie się sypie. Naprawdę. Dobra, w ogóle narzekałem tak, że najpierw tam ropa wysypywała, znaczy Holmer wysypywał buraki, a potem była animacja, nie? I tak się później trzeba było poczekać, żeby to jakoś sensownie wyglądało. A tu jednak tego nie ma, że wiecie, fajnie jest to dostosowane. Naprawdę spoko. Także to się ceni. Dobra, pojedziemy sobie ostatni raz przez te drogi. Także no, w sumie to miało być, nie być drogi, tylko miało być po prostu takie przecięcie, jakby sobie taka miedza. A pomyślałem, że zrobię drogę i od razu od tej drogi automatycznie zrobiłem te łąki, co tam są, za polem 57. O, znowu sorry. Odbiłem się dzisiaj, jak nie wiem. Dobra, powolutku sobie pojedziemy. Przyczepy tam jadą za nami? Nie widać w lusterkach niestety. O nie, jadą, jadą, jednak widzę. O matko boska! To trzeba naprawdę uważać na tych drogach. Jest taki odcinek drogi, gdzie naprawdę jedzie się jak po asfalcie, co nie? I to jest chyba tam koło pola numer 18 i 38, tam jest taki odcinek właśnie fajny. Więc dobra, przejdziemy sobie. Okej, kieruneczek musi być oczywiście standardowo. W ogóle jestem ciekaw, czy ta... Zapaliła się ta lampa na wsteczny. No i świetnie. A właśnie, zobaczę sobie w ten sposób, czy ona się zapali.
Wow, masakra, naprawdę się zapaliłeś. Super, super sprawa. Gratulacje dla autora. Oczywiście ten soundtrack jest świetny. W ogóle miałem też przyjemność wczoraj porozmawiać z autorem tej pięknej 60, animowanej i tak dalej. I no naprawdę nawet nie wiedziałem, z kim rozmawiam, a tymczasem, proszę bardzo. Okazało się, że autor nawet oglądał moje filmiki, także szacuneczek dla autora za taki świetny mod. Dobra, i powolutku sobie pojedziemy, może sobie włączę tempomacik, bo jednak to W ciągle dusić, to palec się połamie zaraz. Tu akurat wiem, że jest taka droga krzywa, czy krzywa, tak delikatnie zakrzywiona, ale uwierzcie mi, że po prostu nie dało się inaczej tego zrobić. Walczyłem z tą drogą jak tylko mogłem. I tym bardziej, że użyłem na całą mapę tylko odcinka 10-metrowego, co nie, więc ciągle tego doklejania nie było. Także tak. Okej, sobie teraz pojedziemy w tą stronę. I w sumie zakończymy odcinek, bo już będzie jakieś pół godzinki trwał, także w sam raz. Ja się wyrobiłem z tym przejazdem drugim. Dobra, więc idziemy sobie tutaj. Okej, sobie wysypiemy po prostu. Cyk. Ewentualnie się zrobimy z drugiej strony też, żeby się wysypywało. Ej, to jest jakaś kmina, czemu to ciągle się wysypuje z tej strony? Nie no, fajnie, po prostu super. I graj tu człowieku realnie. Dobra, chowamy sobie te przyczepy i nie ma co. Także dobra. Tak się z wami żegnam na tle tego pięknego zatorka, także ja jestem Rajot GPLAY, bardzo wam dziękuję za uwagę i za to, że wpadliście na ten kanał. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału, o łapce. Chociaż wiecie co, nie musicie pamiętać, róbcie co chcecie, tam żadnych łapek nie sępię czy subów. Jak chcecie, to sami to zrobicie, a tymczasem ja się z wami żegnam do kolejnych odcinków z Lubelskiej Doliny. Trzymajcie się, no i cześć.